Witam was, widzowie, dzisiaj na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy rzemychać wszystkich pod rząd. Czy ktoś jest na kamerze? Ktoś tam jest. Mam nadzieję, że ktoś tu przyjdzie. Zamienimy kamery. <laughs> XD. Mam plana. Mam plana na security, naprawdę. Dzisiaj oglądaliśmy na YouTubie shortsy. Trafiłem się na shortsa z Among Us. Ostatnio bardzo się ciekawię lifehackami z Among Usa. No i na żółtego znaleźli. Jak widzicie, tam trzy ciała. Czas na wydanie mojego impostora. Tego co? Koskesz is imposter. Nie chcę Maltańczyka, ja chcę z Maltańczykiem dokończyć grę. Naprawdę. Będziemy robić table z Maltańczykami. Table z Maltańczykami. Czemu table z Maltańczykami? Dobrze! Masz! Masz! A masz! A masz! No, arigato! No, arigato! No! XD. Czas wcielić mój plan w realność. Chodź. O, proszę. No i zamknęli. Jeszcze mnie trup. Dobra, skanowała się. Czas zablokować kafeterię. Mam plan. Mam plan, co tu się... Wyszliśmy. Zamykamy, zamykamy. Dobra, patrzcie sami teraz. Nie no, ale oni się razem trzymają. Chodź tu, mój impostor. Mój imp. Ci, ci, no, arigato. No, arigato.
Okej, zgłosili ciało! Ciałko, dwa moje! Maltańczyk, skip, vote, skip, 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 skip. Trzeci, bro, arigato! Nio, arigato! Nio, arigato, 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 to, to, to. Trzeci, nio, arigato! Nio, arigato! Nio, arigato! A, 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 o. Nio, arigato! Nio, arigato! I teraz jednego ciekawe, no i będzie bardzo fajnie. Będzie nio, arigato! Proszę pana, zamkniemy ich w kafeterii, tak. Dawaj! Zemsta. Tylko nie do. No i Maltańczykiem wygraliśmy grę. Bardzo fajnie. Będziemy mieć 51 level. Trzeci, nio, arigato! Arigato, goście. Naprawdę. Do widzenia. Ale jak pięknie. I teraz jeden impostor? Czy Maltańczyk impstro? Nie, Maltańczyk nie impstr. On mi zawsze tak nieszczęści, naprawdę. Ja mam takiego niefarta do impostora czasem, że ja nie mogę. Mi się czasem zdarzało 10 rund bez impostora. Naprawdę. Maltańczyk! Zakrywamy. No, arigato. No, arigato. A, o, hello! Soci bro, arigato! Czy będziemy dwoje impostory z Maltańczykiem? Maltańczykiem! Dajcie mi Maltańczykiem impostora! Nie, nie z Maltańczykiem, a szkoda! A więc od razu idziemy wyrzucać go. Dobra, zgłaszamy. Proszę państwa. Mam plana. W pierwszej rundzie nie ma. Nie, on fejknął! On fejkuje kartę! Na oczach! Na oczach! Na oczach! Na oczach! Jezu Maria! Oni jeszcze nie wiedzą, że ja go znaję, bo chcę zrobić lifehacka z Among Usa. Dawajcie no.
Ja nie mogę. No, zwętnął mi na oczach, proszę państwa. No wętnął mi na oczach. Głupek jeden. Naprawdę, no nie no. Na oczach! Nie no, ja nienawidzę takich impostorów, co mi walą na oczach. Ja takiego nie lubię. Maltańczyk, ja cię zostawiam. Ja cię zostawiam w spokoju. Chociaż mam plan. Patrzymy, co tu się dzieje w tych trzech wentach. I pierwsza, lepsza. Ciało robimy. No tu skoczymy sobie tutaj. Czas na... To jest sprawdzanko wentów. No ale gdzie oni są? Czas na... Nią. No, arigato! Skoczyliśmy. No, zreportowało ciało. I co? <laughs> Jezus Maria. No ja PPG na ich oczach odwaliłem. No to nieźle, no. Ja bym dałem skip vote'a. Ja bym skipnął. Proszę państwa. Nie! Nie! Skip, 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 skip! Maltańczyka podejrzewają. Nie! Ja byłem security przez całą rundę. Skip vote. Skip. Jest! A, arigato! Nie, no i Maltańczyk mnie podejrzewa. To bardzo niedobrze. To bardzo niedobrze. Okej, lecimy. Trzy gierki dzisiaj będą może jak impostor. Dobrze, Maltańczyka zostawiamy. Oni lecą razem, no. Ja mam plan. Jakim cudem? Się zaciąłem w drzwiach! Się zaciąłem w drzwiach! Zaciąłem w drzwiach. No. Zagradzamy sobie drogę. O, bardzo pięknie. Ej, wait. Wait, co tu się... Wrabiamy Maltańczyka. Bro, arigato. Robimy niby taska. Nie! Nie, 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 nie! It was self-report. Yeah, let's go! Nie no, oni razem latali przez całe dwie rundy. To było bardzo... Seci, bro, arigato! Bo, arigato.
No, ale Maltańczyki! Duo Maltańczyków! Duo Maltańczyków wygrało! Ona wygrała razem ze mną, bo mnie uwierzyła. Ci bro, arigato! Nie. Arigato. Papa! Mam bardzo fajną tutaj nadzieję, że będę mieć 51 level już dzisiaj. Proszę, dajcie mi imposter. A, arigato! Uj, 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 co tam się dzieje? Ci bro, arigato! Gdzie Maltańczyk? Maltańczyk! Ze mną! Ze mną się trzymaj! Ja ci nic nie zrobię! Ci bro, arigato! Nie, arigato. Ja ci nic nie zrobię, Maltańczyk! Trzymaj się ze mną! XD. Trzymaj się ze mną. To ja będę jakąś klątwę impostora mam, naprawdę. A, już się skończyła klątwa impostora.